Dzień dobry Państwu, Jakub Zgierski dla magazynu Polskie Sprawy. Moim gościem jest pan Stanisław Srokowski. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Publicysta Magna Polonia i tego samego wydawnictwa właśnie Magna Polonia. Mam tutaj w ręku książkę Życie wśród pisarzy, agentów i intryg pana autorstwa. Jest to taka swoista autobiografia połączona z przytoczonymi zapiskami na pana temat, które były po prostu e, spisywane przez agentów, przez bezpiekę e, w P R L-u. I właśnie słów kilka na temat tej publikacji.
Wydaje mi się, że <clears throat> mamy za mało doświadczeń osobistych ludzi, którzy przeżyli tamto piekło komunizmu. Mamy sporo już opracowań, które dotyczą, które wychodzą spod ręki uczonych, badaczy, analityków. Natomiast mamy bardzo mało takich osobistych przeżyć, doświadczeń, analiz ludzi, którzy byli prześladowani, ale, za, ale o tym czasie prześladowania z różnych powodów nie mówią. Boją się, czasami nie mają wiedzy głębszej na ten temat, mimo że to, to przeżyli, ale nie mają teoretycznej jakiejś głębszej wiedzy. Ja się z tym uporałem. Ja przeżyłem dwadzieścia lat prześladowań i te dwadzieścia lat właśnie w tej książce opisałem. Zaczynałem od roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego, kiedy wyszedłem ze swoim, wtedy byłem nauczycielem, wyszedłem ze swoją młodzieżą licealną, techniczną, bo uczyłem w technikum elektroenergetycznym. I w sześćdziesiątym ósmym roku, kiedy był ten słynny marzec sześćdziesiątego ósmego roku, moja młodzież pyta: panie profesorze, co robimy? Ja mówię: chłopcy, idziemy na ulicę. Nie darujemy. Zamknęli nam dziady Mickiewicza, atakują naszego polskiego reżysera, a my na to się nie zgadzamy. Uważacie tak? Uważamy tak. Wyszliśmy na ulicę, młodzież moja w technikum elektroenergetycznym. Na ulicę wyszli robotnicy z huty miedzi, wyszli górnicy, wyszli studenci ze studium nauczycielskiego. Był to bunt skierowany przeciwko systemowi. Marzec sześćdziesiątego ósmego roku ma złe, złą interpretację, ma złą legendę, ona jest fałszywa. Nas nie interesowały problemy żydowskie w tamtym czasie, nas interesowała walka z systemem. To było dla nas najważniejsze. Natomiast to, co oni tam robili na górze, to była ich sprawa. Oczywiście ponieśliśmy, ponieśliśmy koszty, ponieważ wielu moich chłopców było pobitych w czasie tej demonstracji, a mój czas to jest czas, w którym bezpieka zaczyna się interesować tym, co ja robię. Zaczyna, zaczynają mnie ostrzegać, terroryzować, grozić. Skutki są takie, że dyrektor wywala mnie ze szkoły i ja od tego momentu jestem osoba Niebezpieczna dla systemu. Tak się zaczyna moja droga. Ja właśnie zaczynam od Legnicy, bo to było takie małe miasteczko, no nie małe, średnie miasteczko. I warto może tutaj podkreślić jeszcze jedną rzecz, że w dużych miastach ludzie, którzy buntowali się przeciwko systemowi, sobie radzili lepiej, bo mogli uciec. To jest wielkie miasto, to są labirynty, to, tu można się jakoś ukryć. W małych miasteczkach my byliśmy na widoku, my byliśmy na talerzu, my byliśmy na dłoni. Widzieli nas wszędzie, nie dało się ukryć. I dlatego też bunt w tych małych miasteczkach jest dzisiaj, powinien być bardziej ceniony, bardziej doceniany, bo tam trzeba być naprawdę, trzeba było być odważnym, żeby wyjść i stanąć naprzeciw tych bandytów, którzy nas atakowali. To są młodzi chłopcy, którzy byli wtedy bohaterami, właśnie licealiści, gimnazjaliści, licealiści, studenci, robotnicy, przede wszystkim robotnicy huty miedzi, robotnicy, yy, górnicy i tak dalej, i tak dalej.
Tak jak, tak jak, tak jak pan powiedział, od sześćdziesiątego ósmego roku tutaj przechodzimy przez lata siedemdziesiąte i kończymy na roku osiemdziesiątym pierwszym. Dlaczego akurat?
Czwartym, osiemdziesiątym czwartym.
Tak? A, aha, czy to jest czwarty?
Tak, <clears throat> na osiemdziesiątym czwartym, tak. No ja pokazuję tutaj całą panoramę różnych wydarzeń, które, które, które były dla mnie bardzo ważne. Ja się wtedy byłem związany z kilkoma e, bardzo istotnymi organizacjami, które przebudowywały w ogóle myślenie o Polsce. Byłem związany z Solidarnością, tą wielką Solidarnością, ale przede wszystkim od osiemdziesiątego drugiego roku działałem w Solidarności Walczącej z moim przyjacielem Kornelem Morawieckim.
Mhm.
I, i właściwie to bardzo silnie odcisnęło, to, to, to działanie bardzo silnie odcisnęło piętno na moim pojmowaniu wtedy tamtej rzeczywistości i y, mój udział w tym ruchu podziemnym antykomunistycznym wiąże się przede wszystkim z Kornelem Morawieckim, Solidarnością Walczącą. Y, Kornel bardzo często w drugiej połowie lat osiemdziesiątych odwiedzał mnie w domu, w moim domku na wsi, ja miałem wtedy takie domy, gdzie się nie mam go, Była, było archiwum Solidarności Walczącej, a moje mieszkanie było miejscem kolportażowym, także ja się zajmowałem kolportażem prasy podziemnej i w tej książce, ja to o tym, do tego o tym mówię, dlatego że w tej książce wszystko to opisuję, pokazuję kulisy, kulisy działań podziemia, ale pokazuję rzecz, której, o której, o której bardzo niewielu wie, mianowicie pokazuję y, y, działaczy politycznych ze wschodu, z Białorusi, z Ukrainy i z Rosji, którzy przyjeżdżali do mojego domu. To, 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 to była konspiracja wschodnia, która działała w Solidarności Walczącej, czyli my mieliśmy oddziały także na wschodzie. I oni przyjechali, przyjeżdżali do mnie do domu i tam w moim domu ustalaliśmy, w jakim kierunku podziemie powinno się dalej rozwijać. I to wszystko tutaj jest.
Dlatego też Dlaczego? Dlatego, że tutaj jest bardzo wiele informacji. Tak jak właśnie powiedziałem na początku, autobiografia połączona z zapiskami. Tutaj również można zobaczyć zdjęcia z tamtego okresu, sylwetki postaci.
Tak.
Cały taki przekrój właśnie, już koniec lat sześćdziesiątych, lata siedemdziesiąte i tak jak pan, i właśnie tak jak pan powiedział, do,
osiemdziesiąte, tak. Stan wojenny, stan wojenny, tak.
do osiemdziesiątego czwartego roku.
Powojenny, stan, tak, tak.
Jest to książka Życie wśród pisarzy, agentów i intryg, wydawnictwo Magna Polonia, można zakupić obecnie w księgarni Magna Polonia. Autor pan Stanisław Srokowski. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję pięknie.
Dziękuję.